Yeah. Sygnał z kosmosu, odbieram go nocą jak transmisję z gwiazd. Oni śpią w swoich klatkach, a ja buduję imperium, budując swój własny czas. Chcieli mnie zatrzymać, chcieli mnie złamać, chcieli, żebym był jak wszyscy ci klauni. Ale ja lecę wyżej, nie ma granic dla moich snów, nie ma końca dla tych flow, co płyną. Cyfrowe połączenia, kwantowe oscylacje, algorytmy w moich żyłach jak krew. Oni liczą grosze na kontach, ja liczę światła, co pędzą przez wszechświat, gdzie kryje się gniew. Moje słowa to kod, klucz do przyszłości, otwierają bramy, co były zamknięte. A wy dalej grzęźniecie w przeszłości, w swoich schematach, w swoich kurwa przekłamanych mitach. Nie jestem stąd, nie jestem z was, jestem z innej dimensji, gdzie panują inne prawa, gdzie muzyka to religia, słowo to broń, która rani jak stal, co cię przecina na pół. Oni mówią, to niemożliwe, mówią odpuść sobie, mówią, to się nie uda, bracie. A ja tylko się uśmiecham, bo wiem, że już wygrałem, zanim oni w ogóle zaczęli grać w tej grze. Benga Label to rakieta, ja jestem pilotem, co leci przez czarne dziury bez lęku, zbierając po drodze dusze, co są czegoś więcej niż ten kurwa plastikowy świat pełen fałszu. Każdy wers to skok w hiperprzestrzeń, każdy rym to wybuch supernowej gdzieś daleko. A wy możecie tylko patrzeć, jak tworzę historię, jak zmieniam rzeczywistość na nowo. Zero grawitacji, zero ograniczeń, zero dla tych, co chcą mnie sprzedać za grosze. Jestem wolny jak fotony, co pędzą przez próżnię, niewidzialne dla waszych oczu, co ślepną. Może się bać, możecie nienawidzić, możecie mnie przeklinać w swoich modlitwach nocą, ale nic to nie zmieni, bo ja już jestem wszędzie, w każdym bicie, w każdym słowie, co płynie z mocą. Yeah. Zero grawitacji, zero ograniczeń, zero dla tych, co chcą mnie sprzedać za grosze. Jestem wolny jak fotony, co pędzą przez próżnię, niewidzialne dla waszych oczu, co ślepną. Możecie się bać, możecie nienawidzić, możecie mnie przeklinać swoich modlitw nocą, ale nic to nie zmieni, bo ja już jestem wszędzie, w każdym bicie, w każdym słowie, co płynie z mocą. To wezwanie do wszystkich, co czują, że nie pasują do tego świata, do wszystkich, co mają wizję, co widzą więcej, co chcą zbudować nową rzeczywistość. Jak chwyt i dołączcie do mnie. Razem polecimy, podbijemy galaktyki zapomniane od wieków i pokażemy tym wszystkim, że nie ma niemożliwego, że wszystko jest w zasięgu ręki człowieka. Patrzą na mnie jak na wariata, bo mówię rzeczy, których nie rozumieją te masy. Ale to ich problem, kurwa nie mój. Ja znam prawdę, widziałem ją w snach kosmicznych. Oni żyją w Matrixie, w systemie, który ich kontroluje, który ich niszczy powoli. A ja wyłamałem się dawno, znalazłem wyjście i teraz pomagam innym znaleźć spokój. To nie jest zwykły rap, to jest manifest, to jest deklaracja wojny przeciw stagnacji, to jest krzyk wolności, to jest hymn buntu, to jest wszystko, co nosiłem sobie latami. Nie chcę waszej akceptacji, nie chcę waszych medali, nie chcę waszego uznania. Chcę tylko tworzyć, chcę tylko żyć, chcę tylko być sobą bez żadnego kurwa udawania. A za tym wszystkim jest człowiek, który czasem się gubi, który czasem traci wiarę, który czasem chce uciec, schować się, zapomnieć. Ale wie, że to by było tchórzostwem, więc wstaję, otrzepuję się z pyłu i lecę dalej, bo to jest moja natura, bo jestem wojownikiem, jestem twórcą, jestem kurwa niezniszczalny jak materia ciemna struktura. Patrzą na mnie jak w Axlu się wzmacnia, coraz więcej go słyszy, coraz więcej się budzi. To jest dopiero początek, zaledwie pierwsza fala, pierwsza iskra, co zapłonie. Razem zbudujemy nowy świat, nową cywilizację, nową erę świadomości, gdzie nie ma miejsca na kłamstwa, na przemoc, na nienawiść, tylko prawda w czystości. Nie wiem, co będzie jutro, nie wiem, dokąd to wszystko prowadzi, nie wiem, jaki jest plan, ale wiem jedno, będę lecieć, będę tworzyć, będę walczyć, będę dawać siebie wszystko, co mam. Bo to jest moja misja, to moje przeznaczenie, to mój sens istnienia w tym chaosie. I nikt mi tego nie odbierze, nikt mi tego nie zabierze, rozumiecie to w tym głosie. Więc patrzcie w niebo, może dziś usłyszycie sygnał, może dziś go poczujecie, może dziś zrozumiecie, że jesteście częścią czegoś większego, czegoś, co wykracza poza tę planetę. I może dziś zdecydujecie się dołączyć, może dziś zrobicie pierwszy krok i razem polecimy tam, gdzie nikt wcześniej nie dojdzie, czeka na nas przyszłość.
Nowy rok. Sygnał z kosmosu to ja, to ty, to my wszyscy, co nie poddajemy się systemowi. Co mamy marzenia, co mamy wizję, co wierzymy, że można lepiej, można więcej żyć. Benga Label to nasza rakieta, Axl to pilot, a wy jesteście załogą tej misji. I razem dotrzemy tam, gdzie nikt inny. I zapiszemy się w historii wszechświat jako ci, co mieli wizję. I to ci, co mieli wizję.